Rolnicy zablokowali mleczarnię w Olecku. Spotkania rolników z Czesławem Siekierskim i Morawieckim wywołały burzę w sieci. Rolnicy wypowiedzą wojnę przeciwko unijnemu budżetowi. Zalane pola na Żuławach Wiślanych przez zaniedbania Wód Polskich? Rolnicy zablokowali mleczarnię w Olecku, domagając się transparentności finansowej. We wtorek, 15 lipca, we wczesnych godzinach popołudniowych, przed zakładem OSM w Olecku pojawiła się grupa rolników, którzy na kilkadziesiąt minut zablokowali wjazd do mleczarni, wykorzystując ciągniki i cysterny. Jak informuje tygodnik Poradnik Rolniczy, protestujący domagali się pełnego wglądu w sytuację finansową spółdzielni. Ich niepokój wzbudził brak płatności ze strony jednego z kluczowych kontrahentów, co doprowadziło do problemów z płynnością finansową zakładu. Według nieoficjalnych informacji zaległości mogą sięgać nawet 18 milionów złotych. Rolnicy zapowiadają, że jeśli podczas walnego zgromadzenia zaplanowanego na 23 lipca nie zostaną przedstawione konkretne informacje dotyczące terminów spłat i wysokości należności, protest zostanie wznowiony. Zarząd OSM Olecko poinformował, że prowadzi rozmowy w sprawie uzyskania krótkoterminowej linii kredytowej, która ma pomóc w stabilizacji sytuacji finansowej spółdzielni. Mimo tych zapewnień atmosfera wokół przedsiębiorstwa pozostaje napięta. Rada Nadzorcza przyjęła rezygnację prezesa Jerzego Skorupskiego i zapowiedziała powołanie tymczasowego kierownictwa kryzysowego, które ma zająć się uporządkowaniem spraw spółdzielni. Na środę zaplanowano nadzwyczajne walne zgromadzenie. Podczas spotkania mają zostać przedstawione szczegółowe dane finansowe oraz harmonogram spłaty zaległości wobec rolników. Od przebiegu i ustaleń tego zgromadzenia zależeć będzie dalszy rozwój wydarzeń. Rolnicy ostrzegają, że jeśli nie usłyszą konkretnych deklaracji dotyczących terminów i kwot płatności, wznowią protest. Tym razem w formie bezterminowej blokady zakładu. Znaczenie spółdzielni dla regionu jest nie do przecenienia. OSM Olecko zatrudnia wielu mieszkańców i skupuje mleko od zdecydowanej większości lokalnych gospodarstw. Władze samorządowe zaoferowały wsparcie i mediację, szczególnie w przypadku opóźnienia wypłat za dostawy z lipca. Jak podaje tygodnik Poradnik Rolniczy, obecne problemy nie pojawiły się nagle. Wcześniejszy audyt finansowy wskazywał na narastające opóźnienia w płatnościach ze strony jednego z głównych kontrahentów. Przez niemal rok sytuacja stopniowo się pogarszała, aż w końcu doprowadziła do obecnego kryzysu. W minionym tygodniu rolników z Zachodniopomorskiego odwiedził minister Czesław Siekierski. Kuba Buchajczyk opowiedział, jaki był cel wizyty.
Dzień dobry. Jak wiecie, wczoraj mieliśmy możliwość gościć ministra rolnictwa w naszym gospodarstwie. Ta wizyta była bardzo merytoryczna, poświęcona przede wszystkim Pokazaniu funkcjonowania modelu gospodarstw rodzinnych zwracaliśmy mocną uwagę, jak ważne jest wsparcie tego typu gospodarstw i ukierunkowanie się na rozwój i powiększanie takich gospodarstw celem zwiększenia konkurencyjności na rynku. Z uwagi na fakt, że mamy dziś wiele problemów związanych z WPR-em, z wolnym handlem z Ukrainą oraz z tą nieszczęsną umową Mercosuru, pan minister dostał jasny i konkretny przekaz, że takie gospodarstwa jak nasze czy innych rolników w tej woli gospodarstw rodzinnych powinny być wspierane, powinny mieć zielone światło i powinny być priorytetem, jeżeli chodzi o filar gospodarstw w naszym kraju. To była udana wizyta. Mam nadzieję, że przyniesie pozytywny skutek.
Po odwiedzinach Siekierskiego na rolników, którzy przyjęli ministra, wylał się spory hejt, a głos w tej sprawie zabrał Stanisław Barna.
Widzę, że jest bardzo wysoka dyskusja o wczorajszym dniu, niespodziewanym przyjeździe pana ministra Siekierskiego, pana Wiktora Szmulewicza i pana Andrzeja Karbowego. Proszę państwa, wizyta tak znikąd. Pewnie każdy z was by tak postąpił, a teraz to się jedni już na mnie wylewają pomyje i na Puchajczyków. O, się Barna spotkał tutaj, nawali ministra, tu się z nim spotyka, knuje coś i tak dalej. No proszę państwa, wizyta była niezapowiedziana, po prostu z, nie wiem, z półgodzinnym u mnie wyprzedzeniem. Każdy z was by tak samo postąpił, bo albo przyjmujesz, albo po prostu mówisz, że nie. Szybka decyzja, uważałem, że trzeba podjąć ten temat. Jeśli przyjedzie, będę miał możliwość poruszenia tych spraw, które najbardziej nas nurtują. A przede wszystkim pan minister przyjechał po to, żeby zobaczyć moje gospodarstwo i jak to wygląda, bo na Komisji Rolnictwa ostatniej, gdzie mieliśmy o OPR-ach, był zarzut w moją stronę, a twoje gospodarstwo też możemy sprawdzić. No i właśnie tak się stało. Sprawdzili moje gospodarstwo, jak to wygląda. I myślę, że pan minister był mile, mile zaskoczony, bo na koniec powiedział mi tylko tyle, że no inaczej sobie wyobrażałem to gospodarstwo, to tylko możecie sobie domówić, co to mogło znaczyć.
Za 500 metrów skręć w prawo.
Rozmowa była luźna, takich wizyt powinno być więcej, można wtedy spokojnie porozmawiać, aczkolwiek tego czasu było za mało, żeby omówić wszystkie tematy, które nas nurtują. I teraz możecie sobie rozmyślać, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem. Ja uważam, że zrobiłem dobrze. Koledzy Buchajczycy też się wypowiadali. Myślę, że każdy z nas by tak samo postąpił, ale nam się zarzuca, no bo minister sobie akurat wybrał nasze gospodarstwa, przyjechał tutaj zachodniopomorskie, wiadomo jaka droga i wizytował nie tylko u nas, ale jeszcze gdzieś W Złocieńcu. No, oglądał też ten OPR w Giżynie miał oglądać, ale Łukasz też mu pokazywał komentowo, jak wygląda. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, pokazaliśmy swoje gospodarstwa, jak działamy, że rodzinne gospodarstwa, że trzeba naprawdę takie gospodarstwa rozwijać, nasze, narodowe, polskie. Pytał się też, jak to gospodarstwo powstało. Ja opowiedziałem, że tutaj gospodarze najpierw mój dziadek po wojnie, później ojciec, a po ojcu ja przejąłem to gospodarstwo. Pytał się, jaka była historia, skąd moi rodzice pochodzili i tak dalej. No myślę, że no mówię, taka luźna, fajna rozmowa. Ja też nakreśliłem te tematy, które poruszamy ostatnio i które nas bardzo bolą. Aczkolwiek mówię, było trochę za mało czasu, bo rozmawialiśmy o wszystkich rzeczach, no i o tych najważniejszych, ale wiele rzeczy też nie zostało poruszonych, bo po prostu brakło czasu, bo już był minister umówiony gdzie indziej i no i dziękuję, do widzenia i pojechał sobie dalej. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że jednym będzie to pasować, drudzy będą to negować. Uważam, że więcej takich wizyt. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Ocencie się sami, jak mnie macie oceniać, co niektórzy przeciwnicy chyba moi oceniają mnie bardzo źle z tej strony, ale są zwolennicy, że gratulują, wiedzą, że działam w tą stronę, znacie mnie od lat. Ja się nie sprzedam i będę walczył o rolnictwo, o swoje gospodarstwo, jak zawsze powtarzam, i o was wszystkich, bo tak to robię. Poświęcam naprawdę bardzo dużo czasu. Zobaczcie, jak to działa. Weźcie się tak do roboty, ci co mocno tak podkreślają, niech się wezmą do roboty, tak jak ja, a na pewno dużo więcej załatwimy.
Rolnicy spotkali się także z drugą stroną politycznej barykady. Szymon Ręcławowicz wraz ze Stanisławem Barną wzięli udział w konferencji Prawa i Sprawiedliwości.
Musieliśmy tu przyjechać. Mamy nadzieję, że te uwagi, które przekazaliśmy i problemy w rolnictwie będą usłyszane i poniekąd będą też przedstawiane w Parlamencie Europejskim, bo jak dobrze wiemy, te problemy nie są na poziomie tutaj Polski, ale są też również, ważą się decyzje, ważą się w Unii Europejskiej, więc prosimy o głos wsparcia za rolników na arenie europejskiej i prosimy o to, ponieważ my, rządy wszystkie się zmieniają, problemy rolnicze są nierozwiązane, prosimy się o pochylić się nad problemami rolników, które są w tym okresie łagodne.
Budżet, który został zaprezentowany teraz, jest bardzo niedobry w ramach wspólnej polityki rolnej.
Właśnie to chciałem nawiązać. Barna Stanisław, też Ogólnopolski Prezes Rolników, Solidarność Rolnicza, Zachodniopomorskie. Dzięki panu Czesławowi zawsze dziękuję panu bardzo. Jestem tutaj zaproszony byłem
Chcę tutaj z Państwem z partii PiS porozmawiać na te tematy. Dochodzą nas bardzo złe wieści, że budżet będzie okrojony. Pan premier mówił o tym, z 480 milionów na 300 milionów. Jest to bardzo złe, miliardów, przepraszam. Jest to bardzo zła wiadomość dla nas polskich rolników. Byliśmy w Brukseli, protestowaliśmy, bo chcemy pomóc, chcemy wesprzeć, ale żądamy też od posłów PiS-u u nas i w Europarlamencie, żebyście wspierali rolnictwo. Rozmawiamy z wszystkimi partiami, żebyście wiedzieli, i szukamy sojuszników, bo polskie rolnictwo i myślę europejskie, trzeba to panie premierze powiedzieć, idzie na dno. Po prostu nasze gospodarstwa są w bardzo ciężkiej sytuacji. Przyczyniliście się też do tego, to jest historia, zostawmy to. Ale idźmy do przodu, znajdźmy takie rozwiązania, żeby polskie rolnictwo uchronić i żeby były takie rozwiązania, żebyśmy mogli podnieść głowę do góry, a nie staczać się na dno, bo te dno prawie sięgamy. Niektóre gospodarstwa z powodu tego, że skorzystaliśmy z pomocy unijnej, doszliśmy do tego standardu jak Unia Europejska, czyli dogoniliśmy Europę, złapaliśmy ich za koszulę, a teraz nam się podcina skrzydła i praktycznie rujnuje się polskie gospodarstwo. Te najlepsze w zachodniopomorskim, które są najlepsze, najmocniejsze, mają bardzo wielkie problemy finansowe.
Jak zaznaczył po spotkaniu Stanisław Barna, jest on gotów spotkać się z samym diabłem, byle tylko w rolnictwie się poprawiło.
Że nic złego nie zrobiłem, aczkolwiek są różne już starcia i Szymon, i ja. Myślę, że wykonaliśmy bardzo dobrą robotę. Nie chwalę się tym, tylko że widzę, jakie są opinie. Jedni chwalą, drudzy nas ganią. I tak zawsze będzie. Mamy swoje zdanie, na pewno, tak jak powiedziałem, ja mogę rozmawiać już teraz nawet z diabłem, tylko żeby nam było lepiej w rolnictwie. I to robię. Dzień wcześniej był pan minister Siekierski u mnie, na drugi dzień miałem zaproszenie na nie konwencję, no niech będzie konwencję, nie mogę znaleźć, konferencję PiSu. Mówiliśmy dużo też o sprawach unijnych, o Mercosurze, o Ukrainie i innych rzeczach. O mniejszym budżecie na rolnictwo, nie wiadomo, czy w ogóle będzie ten budżet. Myślę, że trzeba z wszystkimi rozmawiać, żeby doprowadzić do tego, żeby z rolnikami rozmawiały różne partie polityczne i słuchały rolników, bo do teraz dzieje się tak, że my mówimy, a nikt nas nie chce słuchać. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do roboty, chłopi razem.
Były komisarz Unii do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski ostro skomentował projekt nowego budżetu Unii Europejskiej, który zakłada drastyczne cięcia w finansowaniu wspólnej polityki rolnej. Do swojego wpisu w mediach społecznościowych dołączył artykuł z portalu Politico, który również alarmuje: Bruksela tnie budżet Unii na rolnictwo, nazywając to zwycięstwem. Rolnicy mówią o wypowiedzeniu wojny. Według informacji Politico przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen ogłosiła w środę plan obniżenia finansowania wspólnej polityki rolnej z obecnych 380 miliardów euro do 300 miliardów euro po 2027 roku.
To redukcja przekraczająca 20%. I to bez uwzględnienia inflacji. Nowy komisarz do spraw rolnictwa Christophe Hansen próbował bronić projektu, twierdząc, że nie ma żadnych cięć, a brakujące środki są rzekomo rozproszone w innych częściach budżetu. Argumenty te jednak nie przekonały Unijnej Komisji Rolnictwa, która wyraziła poważne zaniepokojenie planami Komisji Europejskiej. Rozgoryczenia nie kryją również sami rolnicy. Setki protestujących zebrały się przed instytucjami Unii w Brukseli, wyrażając sprzeciw wobec cięć. Politico podkreśla, że ich przekaz jest jednoznaczny. Unia Europejska wypowiedziała wojnę rolnikom. Janusz Wojciechowski, komentując całą sytuację, przypomniał, że to właśnie komisarz z Prawa i Sprawiedliwości wcześniej wywalczył dla rolników obecny poziom finansowania, a obecny projekt, przygotowany przez komisarza rekomendowanego przez Platformę Obywatelską i Polskie Stronnictwo Ludowe, oznacza poważne zagrożenie dla europejskiego rolnictwa. Prawo i Sprawiedliwość stanowczo krytykuje projekt nowego budżetu Unii Europejskiej, który przedstawił polski komisarz Piotr Serafin. Choć politycy Platformy Obywatelskiej próbują przedstawiać go jako sukces negocjacyjny Polski zdaniem PiSu, projekt ten niesie poważne zagrożenia dla polskich interesów. Co istotne, wątpliwości wobec projektu zgłaszają nie tylko politycy Prawa i Sprawiedliwości. Również niemiecki rząd skrytykował propozycję budżetu, określając ją wprost jako nieakceptowalną i zapowiadając, że nie poprze jej w obecnym kształcie. Projekt Piotra Serafina staje się więc przedmiotem rosnącego sprzeciwu w wielu krajach członkowskich, zarówno ze względu na proponowane cięcia w rolnictwie, jak i sposób zarządzania środkami w nowej perspektywie finansowej. Federacja Branżowych Związków Producentów Rolnych ostro krytykuje propozycję nowego unijnego budżetu, wskazując na drastyczne cięcia w środkach przeznaczonych na wspólną politykę rolną. Zamiast niezbędnych 482 miliardów euro, które pozwoliłyby utrzymać realną siłę nabywczą budżetu z 2020 roku, Komisja Europejska proponuje zaledwie 300 miliardów. To oznacza utracenie równowartości aż dwóch pełnych lat dopłat bezpośrednich dla rolników, alarmuje Federacja. Zdaniem organizacji taka decyzja doprowadzi nie tylko do spadku dochodów gospodarstw rolnych, ale także ograniczy ich możliwości inwestycyjne i osłabi konkurencyjność europejskiego rolnictwa, zarówno na rynku wewnętrznym, jak i globalnym. Damian Murawiec pokazał, jakie problemy mają rolnicy na Żuławach Wiślanych.
Znajdujemy się na polu pszenicy u kolegi Tomka, gdzie w tym tygodniu spadło 100 litrów wody na metr. Zobaczcie, jak wygląda pszenica. 30 centymetrów wody, 10 hektarów pszenicy w ten sposób wygląda.
A jaka jest przyczyna? Ano taka, że Wody Polskie nie czyszczą rowów melioracyjnych głównych i ta woda z tego pola nie ma gdzie odpływać. Nieraz mówiliśmy, że na Żuławach Wiślanych bardzo istotna jest dbałość o sprawne i czyste rowy, żeby po opadach deszczu woda mogła bardzo szybko po prostu trafić do pompy i na stacji pomp ta woda będzie wypompowana do kanału głównego, który jest otoczony wałami. I zobaczcie, jak w takich warunkach można gospodarować. I problem jest złożony, ponieważ tak jak wcześniej było wspominane, bardzo dużo pieniędzy na Żuławach przeznacza się na walkę z bobrami, na usuwaniu skutków tych strat, tych dziur wszystkich tam, które robią, a zobaczcie, zabrakło środków, żeby zadbać tutaj o po prostu o te rowy główne, żeby woda mogła zejść z pól. Oczywiście ta pszenica najzwyczajniej w świecie się udusi, bo nie będzie miała dostępu do tlenu, bo ta woda tutaj stoi już od kilka dni i nie ma po prostu odpływu, bo zatkane są rowy główne, które miałyby odprowadzić tą wodę do stacji pomp.
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o spotkaniu się rolników z politykami. Według mnie, jeżeli są to merytoryczne dyskusje z dwiema stronami, to nie ma się co oburzać. Tylko był już jeden taki, co od spotkania do spotkania piął się wyżej i wyżej, aż sam został politykiem.